Przedstawiciel pana prezydenta, pana Andrzeja Dudy, był w RMF FM dzisiaj w rozgłośni, bardzo fajnie, była nowika, mowa, między innymi słowa o tym, że tam będzie grób papieża Benedykta, w sensie no będzie pogrzeb. Kiedy to posłuży się w rozgłośni radiowej, taki mam zamiar oglądać to online, na żywo, jeżeli będzie do tego możliwość, jeżeli będzie taka możliwość, jeżeli jakoś w weekend to się zobaczy, może to możliwe będzie. Ale chodzi o co najważniejsze, że dzięki panu, który pracuje w RMF FM, dopowiedziane było to, co istotne, ważne, się liczy, że czy dowiedział się o tym, że Padre Francesco dopowiedział o konopi, iż powinna być legalną, iż powinna być legalną, iż powinna być legalną, iż powinna być legalną. I doszło do tego, że przedstawiciel pana prezydenta, bo to zdaje się, że pan przedstawiciel nie chce nic pokręcić, to powiedział, przyznał, że nie oglądał tego, co mówi Padre Francisco, a dzięki rozgłośni RMF FM, jak i modlitwom ludu Bożego, się już dowiedział. Liczymy, że okaże się ziomem i panu Andrzeju Duda przekaże, bo też była mowa o tym, że słowa, żeby załatwić sprawę, żeby wyszedł na sprawiedliwego w naszej ocenach. Tak myślę, na pewno.